Cześć, witam Was dzisiaj serdecznie z polsko-niemieckiej granicy. Jest, znajdujemy się na Zgorzelcu, na największym parkingu wzdłuż autostrady. Mamy tutaj problem, kierowca akurat nasz dzisiaj zauważył, że ma ubytek powietrza i zauważył, że środkowe koło na napędowej osi jest uszkodzone. Co się stało? To koło uszkodziło poduszkę pneumatyczną, samochód się nie poziomuje, więc przebieramy się i zapraszam na wymianę poduszki na drodze. Odkręcamy teraz dolną śrubę. Tutaj widzę, że ta poduszka z tej strony dostała tą oponą, więc tutaj jest ona uszkodzona. Pamiętajcie zawsze o zasadach bezpieczeństwa. Tutaj kierowca zahamował nam naczepę, ciągnik jest zahamowany, więc możemy tutaj bezpiecznie pod nim się znajdować. Kierowca teraz wchodzi do samochodu, zapala, pompuje wiaterek i nabija delikatnie ciśnienie do układu. Jeżeli wszystko pójdzie po mojej myśli, samochód lekko się uniesie. Mamy wszystkie poduszki tamte sprawne, ponieważ to jest samochód typu mega. Jedną tylko odłączoną. Spróbujemy troszeczkę ten samochodzik dźwignąć do góry. Ułatwi nam to pracę oraz wyjęcie poduszki. Ona już jest luźno, ona sama teraz już wyjdzie. Dobra, wchodzimy, wyciągamy poduszkę, patrzymy na jej uszkodzenie, zakładamy podnośnik dla bezpieczeństwa i montujemy nową. Tu jest uszkodzenie poduszki, czyli opona tarła po poduszce. I co się stało? Uchodzi nam powietrze i dlatego ta strona się nie podnosi. Idziemy po nową poduszkę, montujemy i wracamy do gry. Ok, mamy nową poduchę, zabieramy się za montaż. Tak wygląda nowa poduszka. Montujemy ją do samochodu i uruchamiamy pojazd.
Ok, skończyliśmy wymianę poduszki. Co musimy teraz zrobić? Podnieść podnośnikiem samochód z tyłu, zdjąć pierwsze koło i wymienić koło wewnętrzne. Zaraz pokażemy Wam, jak my to robimy i czy robimy to ręcznie. Zapraszam. Wystarczą takie duże? Nie. Do tego użyjemy czego innego. Tej walizki. Co tutaj się stało i dlaczego tak się stało i dlaczego pojazd się unieruchomił? Mieliśmy tu tak zwany wystrzał opony, czyli nasza opona uległa zniszczeniu. Co się z tym stało? Te elementy, które tutaj widzimy w kole, zaczęły ocierać nam o poduszkę. Poduszka trzyma ciśnienie powietrza w środku i to ciśnienie powietrza zaczęło tędy uchodzić. Jeżeli zaczęło tędy uchodzić, to co się stało? Zaczęło brakać, brakować powietrza w samochodzie. Nie mamy powietrza w samochodzie, nie jedziemy. Bardzo prosta zasada. Mamy założoną oponę zapasową, to koło idzie do wulkanizatora, czyli zdejmujemy to, zakładamy cały komplet nowych, nowa poduszka jest już założona, kierowca kontynuuje jazdę, samochód jedzie na rozładunek.